Cześć kochani. Słuchajcie, wpadnijcie na webinar, który organizuję już jutro o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Porozmawiamy sobie o bardzo ważnych trzech fundamentach zdrowia psychicznego kobiety we współczesnych, jakże niespokojnych czasach. Są to też takie fundamenty zdrowia psychicznego i odporności psychicznej, a więc coś, co naprawdę warto rozwijać, wspierać, szczególnie jeżeli jest się osobą wrażliwą. Będziemy rozmawiać o spokoju, o spójności wewnętrznej, o spełnieniu i link do zapisów tego bezpłatnego szkolenia, bo jest to szkolenie w ramach cyklu bezpłatnych szkoleń o takim ogólnym tytule Gdzie jesteś normalny świecie. Także to już jest jedenaste szkolenie w tej serii. Link do tego bezpłatnego szkolenia znajdziecie w bio, jeżeli jesteście na Instagramie, w komentarzu pod tym filmikiem, jeżeli jesteście na Facebooku. Także kliknijcie, zapiszcie się i mam nadzieję zobaczymy się jutro o dziewiętnastej trzydzieści. Do zobaczenia.